List pasterski arcybiskupa Poznańskiego na Wielki Post. Drodzy archidiecezjanie, w Środę Popielcową wkroczyliśmy w 40-dniowy czas Wielkiego Postu. Na początku tego okresu staje przed nami Chrystus z wezwaniem: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Pomocą w tym procesie, bo niewątpliwie nawracanie się jest procesem, będzie nasze uczestnictwo w nabożeństwach Drogi Krzyżowej i Gorzkich Żali, udział w rekolekcjach wielkopostnych, pielgrzymowanie do kościołów stacyjnych w Poznaniu, a nade wszystko przystąpienie do sakramentu pokuty i pojednania. Chciałbym też zwrócić Waszą uwagę na piątkowe umartwienie związane z rodzajem spożywanych pokarmów, nazywane potocznie piątkowym postem. Nade wszystko jednak trzeba podkreślać, że post jest nierozdzielnie połączony z miłością bliźniego. W pochodzącym z chrześcijańskiej starożytności dziele noszącym tytuł Pasterz czytamy: w dniu, w którym będziesz pościł, nie weźmiesz nic do ust prócz chleba i wody, a pokarmy, które miałeś spożyć w tym dniu, dasz wdowie albo sierocie, albo biednemu. I tak będziesz pościł, aby ten, który otrzymał z postu Twego, napełnił duszę swą i modlił się za Ciebie do Boga. Skoro okres Wielkiego Postu ma nas doprowadzić do czynnej miłości bliźniego, to tegoroczny Wielki Post domaga się w sposób szczególniejszy zwrócenia naszej uwagi na tych spośród bliźnich, którzy są w największej potrzebie, bo zagrożone jest ich życie, a sami nie mogą się bronić. Kiedy Kościół stwierdza, że bezwarunkowe poszanowanie prawa do życia każdej niewinnej osoby, od poczęcia do naturalnej śmierci, jest jednym z filarów każdego cywilizowanego społeczeństwa, pragnie po prostu przyczyniać się do budowy państwa o ludzkim obliczu, państwa, które uznaje za swą podstawową powinność obronę fundamentalnych praw człowieka, zwłaszcza człowieka słabszego. Nie może bowiem istnieć prawdziwa demokracja, jeżeli nie uznaje się godności każdego człowieka i nie szanuje jego praw. Nie może istnieć prawdziwy pokój, jeśli się nie bierze w obronę i nie popiera życia. Niejednokrotnie w życiu publicznym daje się słyszeć fałszywą tezę: większość ma zawsze rację. W demokracji niewątpliwie większość podejmuje decyzję. Nie oznacza to jednak, że racja jest po stronie większości, a jedynie, że mniejszość nie potrafiła znaleźć wystarczająco przekonujących argumentów, aby stać się większością.
O racji nie decyduje liczba zwolenników danego poglądu. Racja, przede wszystkim racja etyczna, często jest po stronie mniejszości. Niekiedy zaś, o czym przypomina postać Sokratesa, po stronie pojedynczego człowieka o dobrze uformowanym sumieniu. Także dlatego wobec zapowiedzi rządu o udostępnieniu preparatów tzw. antykoncepcji doraźnej kobietom od 15 roku życia bez recepty, a młodszym na receptę, zespół ekspertów Konferencji Episkopatu Polski do spraw bioetycznych opublikował stanowisko wyrażające poważne zastrzeżenia wobec takiego kroku. Dotyczą one zarówno kwestii ściśle medycznych, jak i etycznych. Zespół zwraca uwagę na wczesnoporonne działanie obecnych na rynku preparatów. Szczególny niepokój i sprzeciw zespołu budzi udostępnienie tych preparatów osobom nieletnim, których układ hormonalny jest jeszcze nie w pełni ukształtowany, tym bardziej, że żaden z tych preparatów nie został w sposób wystarczający przebadany pod kątem wpływu na kobiety w wieku poniżej 16 roku życia. W stanowisku zespołu ekspertów Konferencji Episkopatu Polski do spraw bioetycznych czytamy, że stosowanie tabletek PO przyczynia się do traktowania ciąży jako problemu, z którym trzeba walczyć wszelkimi środkami, włącznie z aborcją. W konsekwencji zmniejsza się szacunek dla życia człowieka i zwiększa się akceptowalność procedur medycznych związanych z jego niszczeniem. Z punktu widzenia etycznego stosowanie takich środków jest niemoralne, gdyż zawiera w sobie akceptację zniszczenia życia konkretnej osoby. To, co się dzieje aktualnie w Polsce, dowodzi, jak bardzo jest nam potrzebna odnowa naszych sumień. Za świętym Janem Pawłem II powtarzamy, że Polska potrzebuje ludzi sumienia. Nasz wielki święty rodak mówił: nasza ojczyzna stoi dzisiaj przed wieloma trudnymi problemami społecznymi, gospodarczymi, także politycznymi. Trzeba je rozwiązywać mądrze i wytrwale. Jednak najbardziej podstawowym problemem pozostaje sprawa ładu moralnego. Ten ład jest fundamentem życia każdego człowieka i każdego społeczeństwa. Dlatego Polska woła dzisiaj nade wszystko o ludzi sumienia. Być człowiekiem sumienia to znaczy wymagać od siebie, podnosić się z własnych upadków, ciągle na nowo się nawracać. Być człowiekiem sumienia to znaczy angażować się w budowanie Królestwa Bożego, Królestwa prawdy i życia, sprawiedliwości, miłości i pokoju w naszych rodzinach, społeczeństwach, w których żyjemy i w całej ojczyźnie. To znaczy także podejmować odważnie odpowiedzialność za sprawy publiczne. Skoczów, 1995 rok.
Mimo iż od momentu wypowiedzenia tych słów upłynęło już nieco czasu, one nic nie straciły na swej aktualności. W formowaniu prawego sumienia młodego pokolenia pomaga szkolna nauka religii i dlatego uczestnictwo w niej jest tak ważne. Korzystając z okazji, przekazuję serdeczne podziękowanie wszystkim katechetom, kapłanom, siostrom zakonnym oraz wielkiej rzeszy osób świeckich, którzy katechizując w szkołach służą tym samym ojczyźnie, pomagając wychować obywateli prawego sumienia. Drodzy bracia i siostry, pośród uczynków, jakie zaleca nam Kościół, znajduje się wspomniany post i związana z nim jałmużna, ale jest także modlitwa. Niech Wielki Post będzie w całej archidiecezji czasem wzmożonej modlitwy, tak indywidualnej, jak i wspólnotowej. Wśród próśb, które pragnę Wam polecić, niech znajdzie się wołanie o pokój na świecie i w naszej ojczyźnie. Proszę też o modlitwę za Kościół i trwający synod. Módlcie się również za rodziców, młodzież i dzieci, a także o powołania do służby w Kościele. Módlcie się także i za mnie, którego Chrystus na tym etapie historii archidiecezji ustanowił waszym pasterzem. Dziękując wam za współpracę z waszymi kapłanami i poczucie odpowiedzialności za parafię, a przez nie za archidiecezję i Kościół powszechny. Na szczęśliwe i owocne przeżycie tegorocznego Wielkiego Postu z serca wam błogosławię. Stanisław Gądecki, arcybiskup metropolita poznański.